Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w sobotę, 10 sierpnia 2024 roku. Ależ te dni pędzą niesamowicie szybko. W tej chwili mamy 14 stopni, odczuwalne 13, 10% zachmurzenia, ale obłoczki śliczne, ja się zawsze zachwycam, bo są jak malowane. No i opadów się nie przewiduje. Dobra jakość powietrza. Od 15 do 17 24 stopnie, słoneczny dzień. No i już jest słoneczny dzień. Bardzo się z tego cieszę. Co prawda ja jeszcze w domu nie wychodzę. No jeszcze jestem taka trochę osłabiona. No i trzyma mnie to przeziębienie. Po paru dniach nie puści, no niestety, do 2 tygodni co najmniej się będzie utrzymywać. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. No i życzę miłego, przyjemnego weekendu, zdrowego przede wszystkim. Na razie, moc serdeczności przesyłam. Dzisiaj moja pielęgnacja włosów. Już jakiś czas Wam pokazywałam szampony, jakie używam do pielęgnacji swoich włosów. Szampony, odżywki, maski. Skupiłam się ostatnio na tych szamponach. No ale cóż można powiedzieć, jak to są po prostu takie jednorazowe. To są szampony z Biedronki, jednorazowe takie dostawy, gdzie nie ma już następnego razu. A żeby cokolwiek powiedzieć o tym, o działaniu, to trzeba jakiś czas używać danych szamponów, więc na pewno złe nie są oczywiście. Piwny już wykończony, jeszcze był rumiankowy, ale już pewnie wyrzuciłam butelkę. Tu jeszcze zostało na raz szampon piwny.
Dobrze się sprawują, oczywiście takiej nadają włosom jakiejś lekkiej takiej objętości, gęstości, takie ja mam wrażenie. A na pewno to wyczuwam, ponieważ włosy mam z natury cienkie, więc od razu tak jakby napuszone te włosy były, może tak. No ale tak jak powiedziałam, trudno cokolwiek powiedzieć, jeżeli nie można przez jakiś czas myć włosy, pielęgnować tym szamponem i wtedy po prostu po jakimś tam okresie wyrazić swoje zdanie. Inaczej jest z tymi szamponami, które są cały czas dostępne w Rossmannie. Ja kupuję w Rossmannie, ale też widziałam, że w Biedronce też nieraz bywają. Ale w Rossmannie są zawsze. Przede wszystkim ja tam się w nie zaopatruję. No i tak, i po dłuższym właśnie pielęgnowaniu włosów tymi szamponami już mogę cokolwiek powiedzieć na ten temat, bo już są po prostu wypróbowane te szampony. No, ten regenerujący sprawia mi się świetnie, bo już dokupiłam nowy, to już jest nowy. Tu jeszcze mam na parę umyć, ale już kupiłam nowy. To jest właśnie ten szampon. 2% odbudowujący kompleks keratin. Włosy zniszczone. No wiadomo, że jak się włosy farbuje, no to co tu będziemy ukrywać? Włosy są zniszczone i to, że wychodzą, to też jest, bo to się mówi tak jak w moim przypadku, że to leki. Leki swoją drogą, tak, oczywiście, ale no farba też swoje robi, co tam dużo mówić. Twoje włosy są zniszczone, nasz regenerujący szampon wzbogacony odżywia nawet najbardziej zniszczone włosy. Naprawia i wzmacnia dla jedwabistych i zdrowo wyglądających włosów. 5 rezultatów dla zniszczonych włosów. Odporność, witalność, połysk, jedwabistość i miękkość. No tak. I to się sprawdza, naprawdę. Szampon jest godny polecenia. W każdym razie na moich włosach się sprawdza, a włosy mam cienkie i takie no wymagające wzmocnienia. Tak jak mówiłam, dokupiłam drugą buteleczkę. Dzisiaj wymyłam tym szamponem też L'Oreal. Szampon odbudowujący z keratyną roślinną i olejkiem rycynowym. Intensywna regeneracja długości włosów. Włosy długie, zniszczone. No właśnie, to do długich, ale jak wzmacniają długie, to pewnie i krótkim nic nie będzie. Nie wiem, dlaczego wzięłam do długich. Być może nie zauważyłam, że to do długich, a może po prostu nie było innego, już nie pamiętam. Ale też nim myję i jestem zadowolona. No i do tego mam maski. Maski.
Bez silikonu dla naturalnych w dotyku włosów. Biotyna, witamina B5, arginina. Wielofunkcyjna maska wzmacniająca. No i oczywiście odżywka. Stop łamliwości. Biotyna plus witamina B5 plus arginina. Łatwe rozczesywanie i wzmocnienie włosy osłabione z tendencją do wypadania. To jest bardzo dobre. Bardzo dobra ta odżywka, nowa formuła 100%. Butelka z recyklingu. Aha, no to to jest to. Przywróć swoim włosom doskonałą kondycję. Stres, zmiany pór roku, szczotkowanie i stylizacja. Włosy stają się słabsze, cieńsze i coraz częściej łamią się podczas szczotkowania. Przywróć odporność i siłę swoim włosom. Rozczesuj z łatwością i chroń swoje włosy przed codziennymi zniszczeniami z naszą wzmacniającą formułą wzbogaconą w biotynę, witaminę B5, argininę. No proszę. Także, ale tak, to sprawdzone, bo ja to już którąś z kolei buteleczkę kupiłam. To nie jest, że to dopiero <laughs> po raz pierwszy kupiłam tą odżywkę, dlatego mogę coś na ten temat powiedzieć pod kątem moich włosów oczywiście, bo każdy ma inne włosy. Jednemu się sprawdzi taki szampon, czy odżywka, czy maska, a drugiemu nie. Także ja mówię pod kątem swoich włosów, bo już coś na ten temat mogę powiedzieć. Zużyłam już sporo takich butelek od jakiegoś czasu. Nawet jak zakupywałam, to pokazywałam Wam. Jak zakupy pokazywałam, to pokazywałam Wam też te szampony, które kupowałam. Ale teraz tak właśnie z perspektywy czasu już się mogę do tego odnieść. Tak, te szampony na mnie dobrze działają, więc je będę kupować dalej i oczywiście śledzić. Może jakieś inne nowości wyjdą z tej firmy, z tej serii, także w moim przypadku one się sprawdziły, te szampony. No też na pewno byłoby tak z tymi szamponami, no ale no niestety, tak jak powiedziałam, nie ma dostawy więcej. Raz chyba była dostawa, ja poszłam dwa razy, kupiłam, czy trzy, już nie pamiętam, ale wiem, że to było jakoś tak krótko, dzień po dniu kupiłam i później już się rozglądałam, już nie było tych szamponów. A te, tak jak powiedziałam, są zawsze dostępne, można uzupełniać i po prostu te swoje włosy pielęgnować. Także dzisiaj tyle chciałam Wam powiedzieć. <clears throat> Także dzisiaj tyle chciałam Wam powiedzieć na temat pielęgnacji, ponieważ no już uważam, że po takim czasie, jakim jest to moje pielęgnowanie, mogę coś już na ten temat powiedzieć. No i tak, włosy umyłam, tak jak mówiłam, tym szamponem odbudowującym.
Bardzo fajnie się sprawdził, ponieważ ja mam włosy cienkie, a on mi takie podniósł lekko u nasady. Włosy schną naturalnie, nic nie było tutaj suszone, ani suszarką, ani podnoszone szczotką, nic kompletnie. Włosy schną same i już są tak u nasady lekko podniesione, można tylko takie zrobić i tak jak ułożone. Także ten szampon się sprawdza rewelacyjnie w moim przypadku. Cały czas podkreślam, bo to tak właśnie działa. Na jedne włosy działa super, a na inne może mniej korzystnie. To każdy musi sprawdzić według siebie. Ale ja jestem bardzo zadowolona i cały czas korzystam praktycznie. Co mi się skończy jakaś butelka, to z tej serii kupuję. L'Oreal Elseve. Z tej serii. Ale raczej te białe takie, co przed chwileczką pokazywałam. No i uważam, że bardzo fajnie się sprawdza. To tyle na temat mojej pielęgnacji włosów. Dziękuję Wam pięknie. Dziękuję Wam bardzo za to, że zaglądacie do mnie, że oglądacie moje filmy, zostawiacie fajne komentarze. Dziękuję Wam za to z całego serca. Na razie.